Dzień dobry, witam w nowym tygodniu, czternasty dzień listopada. Zapraszam na poranny przegląd techniczny. Oczywiście poniedziałek startujemy, startujemy po weekendzie i zaczniemy sobie może od wykresu, trochę nietypowo od wykresu U S D P L N, żeby zobaczyć, jak ten okres tego też święta w Polsce, co Wam wspominałem, że ten jedenasty często jest taki burzliwy, często jest na dużej zmienności, na jakichś ruchach spekulacyjnych na wykresie z polską walutą. Zobaczmy, jak to się odbywało w ostatni piątek. Wydaje się, że czwartek był <laughs> bardziej ruchliwy. Zobaczcie tą świeczkę czterogodzinową, to jest czwartku, natomiast sesja piątkowa to jest mniej więcej od tego punktu do tego punktu. Oczywiście był spory spadek. Jakbyśmy sobie tak przybliżyli z okolicy cztery sześćdziesiąt jeden do poziomu cztery pięćdziesiąt jeden, tak w maksymalnym zakresie zrobione około tysiąca pipsów, natomiast nie stanowi to dla mnie jakiegoś większego zaskoczenia, jeżeli chodzi o skalę zmienności. Nic takiego tym razem bardzo niespodziewanego się nie wydarzyło. Zdecydowanie jest to w takiej normie, jeśli chodzi o zmienność, jaka w ostatnim czasie panuje na wykresie U S D P L N, a także tylko w ramach sprawdzenia i odnotowania tego, co wspominałem Wam w ubiegłym tygodniu. A teraz układ średnioterminowy na tym rynku, bo wydaje się, że zatrzymujemy się w ciekawym miejscu. Strefa wsparcia oparta na dużej biegunowości, tutaj na silnej biegunowości. Zaznaczymy sobie coś strefą tutaj w odcieniu zielonego. Zobaczcie, mamy tu jeden wierzchołek zrzucenie, drugi wierzchołek zrzucenie, wyjście górą, mocny strzał popytowy tutaj. Później jest test w ramach biegunowości, również to wsparcie pierwszy raz nam zadziałało. I teraz po, teraz po dosyć sporym czasie, bo to pierwszy wcześniej był sierpień, powie-, powiedzmy po mniej więcej trzech miesiącach niemal wracamy do tego zakresu, czy równo nawet i trzech miesiącach wracamy do tego zakresu cenowego. No i zobaczymy, jak teraz cena nam zareaguje po raz kolejny, testując ten obszar. Jeśli chodzi o dokładny kurs, to możemy sobie tutaj to zaokrąglić do cztery pięćdziesiąt dwa zero zero, tak? cztery pięćdziesiąt dwa zero zero. Oczywiście z drobnym marginesem, bo zmienność to jest bardzo duża, jeżeli chodzi o te wartości w pipsach, więc nie będziemy na pewno tutaj co do kilku pipsów tego zaokrąglać, trzeba to bardziej do okrągłej wartości. Także to cztery pięćdziesiąt dwa punkt odniesienia, strefa odniesienia dla osób, które średnioterminowo gdzieś handlują. To zdecydowanie jest to schemat na dłuższy okres czasu i zobaczymy, czy w ogóle zostanie potwierdzony. Na razie patrząc D jeden, mm, mocna spadkowa w piątek zamknięta. Dzisiaj jest drobne odreagowanie, natomiast jeszcze to nie stanowi jakiegokolwiek potwierdzenia. Zobaczymy, warto poczekać przynajmniej dzisiaj do godzin wieczornych, może jeszcze jutro. Zobaczymy, jak to będzie rozgrywane.
E, przechodzimy dalej. Euro U S D. Tutaj zdecydowanie zawężamy obszar, jeżeli chodzi o obserwację. Mamy schemat na wykresie jednogodzinowym. Jeżeli byśmy sobie pomierzyli ten ostatni, e, swing wzrostowy, czy ten pomiar ostatniej fali, czyli to P O V, to mielibyśmy trzydzieści osiem i dwa, natomiast jeszcze dosyć sporo nas dzieli tego zakresu. Natomiast jeżeli mielibyśmy się do niego odnieść, no to, to właśnie to trzydzieści osiem i dwa procent z tego pomiaru ostatniej fali wzrostowej rzutuje nam tutaj strefę cenową, tak naprawdę okrągłą strefę cenową, bo to jest jeden zero dwa zero zero, tak? Do takiego poziomu cenowego możemy się tutaj utożsamiać. Potwierdzenie w postaci z-, biegunowości w związku z tym wierzchołkiem. No i jedyne, co pozostaje, to teraz czekać, no bo zobaczymy, czy ta korekta obecna będzie pogłębiana. Jeżeli będzie nowy szczyt wyznaczony, to będziemy sobie scenariusz aktualizować. Jeżeli będziemy poruszać się na południe, czyli dolar będzie zyskiwał w stosunku do euro, no to to, to jeden zero dwa jest tą strefą popytową na tą chwilę. E, G B P U S D. Tutaj mamy podobny schemat tak naprawdę, jeżeli chodzi o punkt odniesienia. E, trzy osiem dwa. Tutaj na kablu bardzo fajna zmienność w ostatnich nawet miesiącach, można powiedzieć. Bardzo fajny instrument do handlu takiego intraday. No i tak, jeżeli chodzi o trzydzieści osiem i dwa w przypadku G B P U S D, no to mamy poziom cenowy jeden szesnaście pięćdziesiąt mniej więcej, jeden szesnaście pięćdziesiąt, jeden szesnaście pięćdziesiąt pięć. Poziom popytowy związany właśnie z tym współczynnikiem trzydzieści osiem i dwa na pomiarze ostatniej fali. No sporo nas jeszcze na tą chwilę dzieli, tutaj ponad, e, ponad sto pipsów potrzebujemy zrzucić. No zobaczymy. Na tą chwilę to otwarcie takie sesji europejskiej powiedzmy jest minimalnie wzrostowe. Zobaczymy, jak to po godzinie dziewiątej się potoczy. Czy będzie pogłębianie korekty, czy raczej nowe szczyty i aktualizację scenariusza. Tutaj musimy sobie poczekać, jak rynek nowy tydzień ukształtuje. E, idąc dalej, U S D J P Y, mocna zmienność w ostatnim czasie. Tutaj zobaczcie tą świecę z czwartku z godziny czternastej, tutaj z jeden sto, ze sto czterdzieści sześć zeszliśmy na sto czterdzieści trzy siedemdziesiąt, na kolejnej na sto czterdzieści dwa niemal, także bardzo silna zmienność w okresie, w odstępie powiedzmy, e, dwóch, trzech godzin zrobiliśmy jakieś pięćset pipsów, także mm, bardzo duży ruch na ujku. I teraz tak spoglądam, co możemy sobie tutaj wyznaczyć. Myślę, że z trzydziestominutówki fajny układ tutaj korekcyjny nam się, e, pojawia. Mam tutaj na myśli ten odcinek. Możemy tutaj układ na korekcie pędzącej jeden do jeden sobie wyznaczyć. W takim przypadku, e, mielibyśmy poziom popytowy na wysokości tej niebieskiej linii teraz wyznaczonej. Mm, I zakładając tą równość, zaraz jeszcze to zaznaczę innym kolorem sobie.
Zakładając sobie teraz tą równość na ujku, mamy to F S sto, czyli to co mówiłem, odmierzamy sobie rozpiętość tego odcinka, odkładamy od ostatniego dołka, to jest sesja z piątku, godziny wieczorne czasu polskiego. Otrzymujemy tą strefę popytową na wysokości sto czterdzieści siedemdziesiąt, sto czterdzieści siedemdziesiąt pięć i jako tą strefę oporu na dzień dzisiejszy. Bieżący kurs, no potrzebujemy trochę ponad sto pipsów tutaj podbić kurs, natomiast no, przy skali zmienności na ujku również, tak jak i na kablu, tutaj na ujku przede wszystkim i w ostatnim czasie też bardzo dynamiczne ruchy się pojawiają, więc ten rynek warto obserwować. Także jest to zdecydowanie układ na dzień dzisiejszy, jeśli tylko i wyłącznie zmienność będzie przynajmniej na średnim poziomie takim, biorąc pod uwagę to, do, do czego nas przyzwyczaiła ta para walutowa, to myślę, że spokojnie jest to schemat na tą sesję otwierającą nowy tydzień, na tą sesję poniedziałkową, tak? Czyli sto czterdzieści siedemdziesiąt strefa oporu na U S D J P Y.